Cześć! Witam Was dzisiaj z chłodnego województwa pomorskiego. Za moimi plecami dom Family Smart. Jak widzicie, troszeczkę w innym wydaniu jest niż dom Mezzanine, ale zaraz Wam wszystko opowiem, czym on się charakteryzuje, czym się różni, z czego jest wykonany i w jakim czasie żeśmy go do tego stanu, w którym jest za moimi plecami, wybudowali. Zaraz święta, Nowy Rok, a niebawem już wiosna, a na wiosnę wiadomo, że bardzo dużo budów się będzie <laughs> realizowało w naszym kraju. Także zapraszam do obejrzenia ze mną tego domu. Jak będziecie mieli pytania, to zadawajcie je w komentarzu. Będę oczywiście na każde starał się odpowiedzieć. Przełączam kamery i zaczynamy. No to słuchajcie, opowiem Wam dzisiaj o jednym z naszych projektów, który możecie znaleźć na naszej stronie internetowej howsmart.pl. Tam znajdziecie 10 w pełni wycenionych domów od A do Z, a ten dom, który obecnie Wam pokazuję, to jest dom Family Smart z bardzo, bardzo niewielkimi modyfikacjami inwestora, które znajdują się właściwie w środku i też są bardzo niewielkie, więc możecie zobaczyć, jak ten dom się prezentuje zarówno na wizualizacjach na naszej stronie, jak i w życiu prawdziwym, w realu. To, co charakteryzuje ten dom, to ciekawa elewacja. Czyli tutaj mamy na dole biały tynk połączony z deską elewacyjną pomalowaną na kolor sosny. Bardzo ładnie odcina się ten kolor antracytowy, zarówno na desce, jak i potem zobaczycie na tej białej elewacji. Te dolne drzwi balkonowe, jakby to jest wyjście na taras, który tutaj będzie na dole przygotowany. W prawym dolnym rogu widzicie wyjście pod klimatyzację. O, tutaj, a tutaj w górnym lewym rogu jest przygotowany pałąk pod telewizję satelitarną. I tak ten dom prezentuje się od frontu. Pokażę Wam teraz, jak on wygląda z tej bocznej strony. Zarówno jakby od frontu, jak i od boku, żebyście sobie zobaczyli. O, już widzę <laughs> inwestora, już do nas macha. Słuchajcie, tak wygląda z boku ten budynek. Czyli tak jak mówiłem, bardzo fajnie moim zdaniem odznacza się ta blacha antracytowa od tego białego tynku. No i przepięknie ten dom wygląda w słońcu. Swoją drogą taki piękny widok będzie miał nasz inwestor ze swojego domu. Chodźcie dalej ze mną, pokażę Wam, jak wygląda z każdej strony ten nasz dom. Tak on się prezentuje, te dwa okna, które oczywiście są otwieralne w ten sposób, że można przez nie wyjść również na zewnątrz. No i tutaj mamy tył budynku.
Słuchajcie, podobnie jak w projekcie Mezzanine, czyli tym z dużym frontowym przeszkleniem, bo jest to jego brat bliźniak. Family Smart i Mezzanine Smart to są bracia bliźniacy, można powiedzieć. Mają taki sam układ funkcjonalny na dole, różnią się tym frontem i tym, że Mezzanine ma typową antresolę, a ten ma po zmianie sposobu użytkowania można w Family Smarcie zrobić dwa pokoje tutaj na górze. To okienko jest od kuchni, to okienko jest od łazienki. Świetnie wygląda to połączenie. Jeszcze potem przejdziemy sobie od drugiej strony, tam gdzie słoneczko świeci, to zobaczycie, jak to świetnie w słońcu wygląda jeszcze raz. Słuchajcie, tak jak wspominałem i wszędzie o tym piszę również na stronie internetowej i na Facebooku, często o tym mówię. W domach na zgłoszenie, zgodnie z ustawą, pamiętajcie, że są to domy parterowe. Co to oznacza, że dom jest domem parterowym? Otóż może mieć tak zwaną antresolę, która w myśl przepisów nie jest kondygnacją, lub może mieć tak zwane poddasze nieużytkowe, które jest również określone jego wymiary i średnie wysokości, które musi takie poddasze nieużytkowe spełniać. Ale możecie zawsze zmienić sposób użytkowania swojego domu, który początkowo wybudowaliście na zgłoszenie, i tak też nasz inwestor uczynił. Uczynił tą zmianę sposobu użytkowania, dzięki temu tutaj na górze będzie miał jeden pokój dodatkowy, tutaj drugi, a nawet taką przybudówkę. Z tej strony ta przybudówka jeszcze się rozrośnie i będzie tutaj do końca. Oczywiście też będzie w kolorze tynku i tutaj tej blachy antracytowej. Tutaj będzie się znajdowała spiżarka. Tutaj będą oczywiście drzwi do tej spiżarki. Tutaj jest wejście do budynku i taki, można powiedzieć, wiatrołap. A z drugiej strony tutaj inwestor sobie dobudowuje niewielką garderobę. Także te nasze domy są o tyle funkcjonalne, oj, przejdziemy tutaj od tej strony, od słońca, są na tyle funkcjonalne, że można je rozbudowywać pod siebie, tak jak się uważa za stosowne i za słuszne i użyteczne, i nie stanowi to żadnego problemu. To jest ogromna zaleta właśnie tych naszych sprytnych, sprytnych domów. Zaraz Was zaproszę jeszcze do środka, żebyście mogli zobaczyć, jak ten dom wygląda i jak jest tam rozplanowane to wnętrze. No to co, chodźmy, zobaczymy, jak to wygląda. Ciemność wszędzie, widzę ciemność, ale dobra, już jesteśmy w środku, ekipa jeszcze pracuje. Ten dom będzie wykonany do stanu deweloperskiego, więc stanę jakby w rogu i opowiem Wam, jak to wygląda. Więc teraz stoję w rogu salonu. To jest salon połączony z aneksem kuchennym.
Tutaj jest salon, a tam będzie aneks kuchenny. Łącznie tutaj na dole po podłogach jest blisko 30 m2, więc taka naprawdę funkcjonalna przestrzeń, którą można sobie wykorzystać bardzo mądrze. Tutaj są to kable od klimatyzacji, która będzie zamontowana. Wszędzie w podłodze tutaj są już zainstalowane folie na podczerwień, czyli takie ogrzewanie podłogowe, a tutaj jest sterownik, który steruje tym ogrzewaniem. No i w suficie dużo punktów świetlnych, elektrycznych, także inwestor będzie miał naprawdę bardzo komfortowe tutaj warunki. No i zobaczcie, jaka duża i funkcjonalna jest ta łazienka. Tutaj będzie kibelek, kabina prysznicowa, pralka. Łącznie prawie 5 metrów kwadratowych w domu na zgłoszenie. No i oczywiście tutaj również folie na podczerwień, które jak widać pracują sobie elegancko. Tu na górze kolega robi jeszcze poprawki. Później Wam pokażę, jak wygląda góra. Jest podzielona na dwa funkcjonalne pokoje, ale to za chwilę Wam pokażę, jak to wygląda. No i co, wszedłem po drabince, ale standardowo tutaj będą oczywiście schody. Tutaj jest jeden pokój, a ja znajduję się w drugim pokoju. Obecnie tutaj malujemy, szpachlujemy. Tutaj macie okno, to trójkątne, które widzieliście przed chwilą na filmie. A tutaj macie te okna dachowe, które oczywiście są uchylne, otwierają się na świat. Tutaj mamy fajną wnękę, na przykład na jakąś szafę, jakieś takie, na jakieś schowki. Tu idealnie się łóżeczko mieści. No i sterownik od folii na podczerwień, bo tutaj na górze, jak możecie zauważyć, również wszędzie są folie. No a tutaj główna sypialnia inwestorów, również te okna w dachu, również folie jako ogrzewanie i również okna dachowe. Także zobaczcie, jestem na poddaszu nieużytkowym, a jest tutaj bardzo wysoko, bardzo przestronnie. Zobaczcie, pełnowymiarowe drzwi i pięknie słonko nas tutaj oświetla. 1,10 m, ściana kolankowa robi swoje. Tak to wygląda na górze.